Szanowni Państwo, bardzo proszę o zabranie głosu pana profesora Janusza Kaweckiego, przewodniczącego Zespołu Wspierania Radia Maryja w Służbie Bogu, Kościołowi i Jana Kaweckiego.
Kochani, drodzy przyjaciele, witam w tym pierwszym miejscu postojowym. Witam serdecznie każdą i każdego z Was, którzy tak licznie przybyliście do stolicy, aby dać świadectwo prawdzie. Wzrokiem nawet nie mogę, sięgając, objąć wszystkich, ale wiem, ile nas jest. Dzięki Wam za to. Witam także serdecznie tych, którzy z różnych przyczyn nie przybyli tu, ale towarzyszą nam modlitwą i towarzyszą nam przez transmisję z Radia Maryja i Telewizji Trwam. A do wszystkich